Wszyscy mogą wziąć głęboki oddech. Everybody can take a deep breath, ponieważ jesteśmy w komplecie. We are all in, right?
Yes.
Okay, all right. Panie i panowie, droga rodzino, szanowni goście. Ladies and gentlemen, dear family and friends. Spotykamy się jeszcze raz, po raz drugi, po ceremonii zaślubin Dominiki i Seana, która miała miejsce w dwa tysiące, pamiętacie którym?
Tak.
Dwudziestym
Trzeci. No.
Drugim.
Drugim!
Ale mówię specjalnie, ale niech każdy siedzi i liczy, nie?
Ah, okay. So we're meeting again after Dominika and Sean's wedding ceremony that was in twenty twenty, remember?
Ja wiem.
Twenty twenty.
twenty-two! Yeah, twenty twenty-two. Ale dzisiaj spotykamy się z inną, w związku z inną okazją, żeby powitać ich malutką córeczkę
Oni są starzy, teraz jest młoda.
Larysę w waszej rodzinie. But today we have gathered here uh, for a special celebration, the welcoming ceremony of the baby girl, Larysa. E, Dzisiejsza data tego spotkania i miejsce nie są przypadkowe, but the date of our ceremony and the place itself is no coincidence. Dzisiaj bowiem jest dziesiąta rocznica związku Dominiki i Seana. Spotykamy się w ich domu, który jest pięknym zwieńczeniem ich dotychczasowej wspólnej drogi, ale również, co warto podkreślić, dzisiaj pięć i pół miesiąca ma mała Larysa. So today is the tenth anniversary of Dominika and Sean's relationship. We are meeting in the beautiful, beautiful home that is a, an outcome of the, of the common journey so far. And above all, Larissa today is five and a half months old. Dzisiejsza celebracja, panie i panowie, mam nadzieję, że to poczujecie, będzie o wszystkich. Zaczynając od małej Larysy i jej natury. Będzie również o jej rodzicach, którzy są podekscytowani i bardzo radośni w związku z tą nową podróżą, którą zaczynają. Również będzie to celebracja o kwitnących babciach i dziadku, którzy czekali na pierwszą wnuczkę. Ale będzie to też celebracja o wszystkich gościach, e, wszystkich krewnych, znajomych, bliskich rodziny, którzy mogą odegrać ważną rolę w życiu Larysy, ale którzy również mogą skorzystać na tej relacji, wnieść pewne wartości dla siebie. This celebration is going to be about all of you, starting with little Larissa and her nature, about her parents who are at the beginning of the exciting journey, parenthood, with the baby girl, about the blooming grandparents who are anticipating their first granddaughter, about all the friends and relatives who can have beautiful and positive influence on growing Larissa, but who can also benefit from this relationship as well.
W związku z tym mam nadzieję, że dzisiaj wszyscy poczujecie więź między wami, że zrozumiecie jej znaczenie, ale również, że skłoni was ta ceremonia do tego, żeby pielęgnować ją od samego początku. So actually, I hope that this ceremony will make you feel the bond between all of you, that you will understand its, its importance, and also that you will cherish this bond from the very beginning. W związku z tym chciałabym powitać w imieniu rodziców, ale również własnym wszystkich obecnych tutaj gości i bardzo się cieszymy, że wszystkim udało się tutaj dotrzeć. Therefore, it is my pleasure to welcome everyone present here on this joyful occasion, and we are so happy that all of you could make it here. Mam nadzieję, że każdy z Państwa poczuje się dzisiaj zauważony, dostrzeżony, doceniony, ale również, że uda Wam się dzisiaj stworzyć kilka takich szczęśliwych życiowych wspomnień. I hope that all of you will feel acknowledged today and that during this ceremony you will be able to make some beautiful lifetime memories as well. Mamy w pamięci również te osoby, które są Wam bliskie, ale których niestety nie ma już między Wami, które dzisiaj nie mogą Wam towarzyszyć, czyli mowa o tacie Dominiki, Norbercie, mowa o Waszych babciach, czyli Wiesi i Pameli, ale również mowa o cioci Shona, Doris, która była bliska dla Waszej dwójki. And we also keep in mind people that are dear to you, but can no longer be here with you today, namely Dominika's father, Norbert, your grandmothers, Wiesia and Pamela, and Sean's aunt, Doris, who was close to both of you. Dla tych z Państwa, którzy e, mnie nie pamiętają, sprzed tych prawie trzech lat, mam na imię Dominika, jestem mówcą ceremonii humanistycznych, prowadząc ceremonię całego cyklu życia. For those of you who maybe don't remember, maybe actually don't know me, because I don't know if all of you have attended our previous ceremony. My name is Dominika, I'm a humanist celebrant conducting all life circle ceremonies.
Nie będę słyszał.
I dzisiaj jestem, powiem szczerze, szczególnie podekscytowana, dlatego że to jest moja pierwsza dwujęzyczna ceremonia powitania. And today I have to admit that I'm uh, truly excited, also because it's my first um, bilingual welcoming ceremony. <laughs> Więc żeby rozpocząć tą ceremonię z dobrą energią, to proponuję za chwilę, jak jeszcze przetłumaczę, żebyśmy wspólnie oklaskami powitali małą Larysę. So in order to start this ceremony with good energy, I propose that we all greet little Larissa with applause. All right? Witamy, witamy!
She was really interested. A skoro o niej mowa, Larysa urodziła się dwudziestego listopada zeszłego roku i razem ze swoim pojawieniem przyniosła dużo miłości i zjednoczenia swojej rodzinie. And speaking of her, Larissa was born on the twentieth of November last year, and she has brought a lot of love and unity to her family. Jej, obi- jej obecność sprawiła, że Dominika i Sean zaczęli uczyć się życia jako trzyosobowa drużyna. I są tak naprawdę pełni radości, ale też podekscytowania w związku z tym. Her presence made Dominika and Sean start to learn to be a team of three now. And they are full of joy and excitement at the beginning of their journey. Wow, look at this beautiful. She is really also excited, isn't she? <laughs> Znaczącym faktem, panie i panowie, jest to, że dziesięć minut po tym, jak Dominika z Seanem dowiedzieli się o tym, że będą rodzicami, nie wiem, czy państwo o tym słyszeli, to postanowili uczcić ten moment, kupując ich malutkiej, ich przyszłej córeczce, o której jeszcze nie wiedzieli, że będzie córeczką, tę różową sukieneczkę, którą państwo dzisiaj widzą. Więc naprawdę podkreślili radośnie ten moment. The significant fact is that ten minutes ten minutes after Dominika and Sean had found out that they are going to be parents, they bought this tiny little pink dress to Larissa that she's wearing today, although at that time they didn't, they didn't know she's going to be a girl, right? Jest również e, bardzo wyczekaną pierwszą wnuczką dla swoich seniorów, dla swoich babci, dziadka. I można powiedzieć, że w ogóle w rodzinie była takim wyczekanym.